W Jaworznie jest sporo ludzi dobrej woli. Przekonało się o tym Hospicjum Homo-Homini imienia świętego brata Alberta, które gdy tylko opublikowało post na portalu społecznościowym Facebook z prośbą o kilka mebli, natychmiast otrzymało pomoc od kilku jaworznian.
Wolontariat dostał większy, większy pokój, więc potrzebowaliśmy mebli, żeby móc tutaj przebywać wszyscy razem. Najbardziej potrzebowaliśmy stołu, krzeseł i sofy. I okazało się, że znaleźli się ludzie, którzy zakupili nam ten sprzęt.
Odzew był niemal natychmiastowy. Stół zakupił pan Mateusz Wrona, a krzesła i sofę pan Arkadiusz, który nie chciał, aby ujawniać jego nazwisko. Jednak nie wszystkie potrzeby hospicjum zostały zaspokojone.
Potrzeby tutaj są ogromne. Bardzo chcielibyśmy, żeby w pokojach naszych podopiecznych pojawiły się półki z lampkami, takie półki, na których mogliby położyć jakieś książki, jakieś swoje zdjęcia, obrazki, na których mogłaby się znaleźć lampka, która oświetlałaby im te, czytanie tych książek wieczorem. No i czekamy na kogoś, kto, kto zechce nas wspomóc również w tej inicjatywie.
I tu zwracają się z apelem do ludzi dobrej woli oraz firm z terenu miasta, które zajmują się wykonywaniem mebli, z prośbą o pomoc.
Liczymy również na wsparcie firm z terenu Jaworzna, które zajmują się wykonywaniem mebli. Może jacyś stolarze chcieliby nas wspomóc, także no, zachęcam tutaj do pomocy.